Hej, z tej strony Lucar, witam was w kolejnym odcinku Rocketa. Następnym po kolejnym miesiącu braku nagrań, z tego co dobrze pamiętam. O, nabierałem się parę razy już do tego, przynajmniej boosty teraz podkradnę przeciwnikowi. <laughs> Ale próbowałem tego Heatseekera nagrać, który znowu przez weekend był dostępny. Niestety bez szans, bo każdy mecz był niepewny. Cały czas ludzie wychodzą z tego trybu, więc dopóki to nie wejdzie na rankedowe, a takie mam przeczucie, to nie ma sensu, żeby to tak dalej było kontynuowane. Więc nawet nie będę próbował już tego nagrywać. Więc jesteśmy na zwykłych standardach. Znaczy, to są chyba solo standardy. Wiem, że wyszukiwałem i to, i to ze względu na strasznie małą ilość osób. Także tak, to jest solo standard. O. W ogóle też nie mam parcia na tego i... Wow! Nie trafił. Nie mam parcia też na tego YouTube'a aż tak. Od momentu, w którym streamuję w miarę regularnie, moim zdaniem to, co i tak się pojawia teraz na Twitchu, to jest dużo więcej materiału niż to, co było na YouTubie do tej pory. To jest 3 razy 3, 9 godzin praktycznie materiału. Fuck off. Także... A mi się dużo lepiej streamuje niż nagrywa, więc... A to chyba każdy tak zawsze mówił. Stream to jednak jest zawsze jakaś minimalna chociaż interakcja. Czasem ktoś tam wpada. Chociaż popularnością ten kanał się jeszcze wielką nie cieszy. To nie jest też najgorzej, więc... O, dobra, w tą stronę wybili. Nie trafi tego. No, to jeszcze zepsuł. Może jeszcze to do przodu? A nie, to jest już przeciwnik. We trzech są na ataku. Dawaj, dawaj, dawaj. Ładnie. To może być gol. A, nie trafił. A oni też nie jadą. Nasz, przejmij to, proszę. Nie, nie zdąży. No teraz. Za dużo, za dużo miejsca im zostawiałem. Przeciwnicy to wygrają w ten sposób. Starałem się trochę potrenować, żeby też nie było właśnie beznadziejnych meczy. Także widać może, że te hity może nie są zajebiste, ale przynajmniej nie są też z brązu. Uuu. Fuck! Chciałem sobie inaczej to podać. Wiedziałem, że tego nie strzelę. W sumie mogłem tu grać spokojniej. O wow, to mi nie wyszło za to.
O, we dwóch się rzucili. Okej, przeciwnicy też widzę, że spieprzyli. Dobra, ale przynajmniej dobrze się ustawię. O nie, ja niepotrzebnie lecę. U, ten jest dobry. Ten jeden ziomek u nich naprawdę ładnie te ciśnie. Uff, prawie samobój. Need boost. Oni tego nie obronią. A jednak niemożliwe. Z takiej sytuacji wyszliśmy. Oni nas zboost starwowali. Oni nam wszystko zrobili co najgorsze. A i tak z tego wyszliśmy. Nie. Chciałem to ładnie. Dobra, to już trochę zaczynam jak brąz grać. No, to już jest źle. No, <laughs> nie umiałem się chwycić. Pinch jakiś? Nie. Wybić też nie powybijam. Dobra, muszę się trochę bardziej skupić. Także to już mogłoby być całkiem, całkiem. No to najgorszy hit nie siadł. Dobra, bloki na szczęście jeszcze wyczuwam, jeśli przeciwnicy trafiają. Ładnie podał. To jest całkiem niezły meczek na standardy. O, fuck. Dobra, leci. Drugi chyba boosta nie ma. Tak się czaił z tyłu. Dobra, ogarnął. Dobrze sobie podają. To jest naprawdę... Wszyscy wiemy, jak są standardy wyglądają. Aj, trochę za daleko był. Dobra, nie, no nie wezmę tego. Myśmy się z naszym poplątali. Nie sięgnę. O, ale... O, fuck. No nie. To nie weszło. Nie będę ryzykował, bo nikt nie zrotował do tyłu. A jeszcze wygrywamy, więc też nie ma co. Niech oni boosty zmarnują. No, dobrze, dobrze, dobrze. Bardzo ładnie. Mądrze zagrane. Niepotrzebnie kolega ze mną poleciał. Dobra, nie ma nikogo tutaj. Wygrany meczyk. O, ja tutaj cięcie zrobię, bo szukanie tych meczy trochę zajmuje, także nie będę tutaj marnował czasu. <laughs> A to diamenty były. I jakiś drugi meczek znalazło. <laughs> Mówiłem, długo szukał, jakieś 5-10 minut chyba. Więc mimo, że jest sobota, to jest problematycznie, ale bywało gorzej, więc ja też nie będę narzekał aż tak. O.
W ogóle zacząłem o tych streamach, także ja oczywiście bardzo zapraszam na streamy. Chwilowo to są... O wow! Wtorki, czwartki, soboty. Od 16 do 19. To się potem mi się trochę zmieni kalendarz w momencie, jak będę pracował. Ale to jeszcze ogłosimy. To będą po prostu później, więc to pewnie będą wieczorne, nocne. Ale to zobaczymy, jeśli się gdzieś dostanę. Chwilowo lecą, jakby coś wrzuciłem sobie golik donatowy, bo parę osób już wysłało, za co bardzo dziękuję. Parę osób też porady wrzuca, za co też bardzo dziękuję. Głównie Adi się tam pojawiał z poradami. Także bardzo dziękuję. Stąd między innymi half flipa w końcu zacząłem mniej więcej robić. Jeszcze nigdy go w meczu nie wykorzystałem, ale przynajmniej umiem w 80% przypadków już go wykonać poprawnie. <laughs> Także mam airrolla left przypisanego w końcu, mimo że powiedziałem, że swojego nie będę zmieniał. Dobrze, że tego nie zredirectowałem, bo mógłbym nie trafić, a myślałem, że jeszcze jest bramkarz, a nie było. Ja to po prostu przeczułem, że on to będzie, że on to trafi. Nie robię hard flipa, bo bym nie trafił. O, słaby hit mu siadł. Zdążę przed przeciwnikiem, a nawet nie poleciał. A nie wybiję go. Dobra, uciekają przede mną. A, myślę, że kolega to odbije. No to było takie na granicy, że tak powiem. O, pusta bramka. Przeciwnicy, widzę, wszyscy na atak lecą, więc... <laughs> Tam już zaraz będzie jakiś toksik pewnie. Ten Nino jest dobry. Nie wiem tylko dlaczego wszyscy wyjeżdżają. Ale z rotacją się gdzieś gubią po drodze. O, już wiedziałem, że tam leci toksik. No, także donejcik obecnie leci na konto deweloperskie na Chromie, bo zacząłem dewelopować sobie wtyczki. Myślę, że jedna, jeśli ktoś korzysta z Twitcha, może być zainteresowany. Polegająca Polega na ustawieniu głośności sobie do poszczególnych kanałów na Twitchu. Więc jak na przykład ktoś ogląda wiele streamów i zawsze ma problem, bo zawsze musi ustawiać jakieś głośności, bo wiadomo, że niektórzy mają głośniej ustawione audio, niektórzy ciszej, jakieś kanały muzyczne czy cokolwiek, to jest w stanie sobie to poustawiać i przy każdej zmianie kanału, przy każdym wbiciu na kanał powinno się dostosowywać. Nie działa tylko przy pierwszym załadowaniu strony, ale to teraz ze względu na to, że mi się pojawia powiadomienie, że hej, masz ustawienia dewelopera włączone. Wyłącz to. Więc pewnie musimy wczytać ustawienia na nowo. Okej, myślę, że nie trafi albo mi to zostawi. No, ja im boosty zbieram, dawaj, dawaj, do przodu. Oj. Na, need boost ma. Nie, bez szans. Okej, nie trafił. Okej, nie będę mu tego zabierał. Gdyby już tego nie leciał za tym, to mógłbym próbować, a tak to byłoby chamskie kradnięcie. No. Nie wiem, to jest dziwny mecz. Wiem, że nie gram zajebiście teraz, moja rotacja nie kozaczy, ale jest wystarczająca na to, co tutaj się odwala. Dobra, mówiłem, że ten Nino jest dobry, a miał po prostu jedną dobrą akcję. Ja nie rozumiem rotacji przeciwników. Oni zostawili pustą bramkę w tamtej sytuacji. Nie za mocno. A, nikt nie pojechał. No, prawie. O, zastanawiam się nad jednym faktem, żeby sobie nie zacząć podejścia do Terrarii takiego solo, bez loczka. Bo z loczkiem ostatnio na streamach ciśniemy Terrarię co jakiś czas. I fajnie się w miarę gra, więc fajna opcja. Ale myślę, czy po prostu na modach na poprzedniej wersji jeszcze nie pocisnąć sobie jakiegoś trybu ekspert czy cokolwiek. O! I zastanawiam się, czy by tego nie robić w formie, że nagrywać raz na jakiś czas odcineczek z tego, że zrobić jakąś serię też na YouTubie i wrzucać potem streamy, jeśli bym streamował Terrarię, to wrzucać jako połowiczny czy cokolwiek. No wiadomo, że stream to jest trochę inna formuła, nie? Więc nie jestem też w stanie tego całkowicie rozdzielić, że na przykład na odcinek zostawiłbym walki z bossami, a poza bym tylko na kopalni cisnął.
No wiadomo, że zawsze można po drodze coś przez przypadek przyzwać, więc... No i niestety nie wiem, ile ten odcinek trwa. Przez fakt, że było cięcie. Ojejku, ale jako że dawno nie było, to jeszcze jeden materiał, zaraz jeszcze jeden meczyk znajdziemy, także kolejne cięcie. A teraz nawet nie szukało tak długo, jakieś 3 minuty. Ale mimo wszystko nie opłacało się nie robić cięcia, bo materiał i tak jest wyczerpany. Ja mówię, ja się próbuję nie powtarzać między tym, co mówię na streamie, a tym, co na YouTubie. Wiadomo, że to na YouTubie mam więcej wyświetleń, więc na YouTubie więcej osób to usłyszy. Ale nie chcę, bo a nuż ktoś mnie śledzi tutaj, tutaj. Ja wiem, że jest parę takich osób, bo się przyznawały do tego. Dziękuję wam bardzo za wsparcie. Okej. Nino, Nino, dawaj. O. Jeszcze raz odbił. Widzę, on będzie próbował te robić. Okej. Dobra. Bramkarz też wyjechał. Ładnie to zrobili. Obydwóch nas probili. O wow. Jezus, co mi się z samochodem stało? Ja flipnąłem chyba pod nim, przez co się zbugowałem. Nie, nie zdążyłem. A, on też poleciał. To jest mój błąd. Nie chciałem wybić naszego tutaj. On jedzie, czy? Okej, nie trafił. Jakby trafił, to bym obronił. Nie zdążyłem go wybić. Zobaczyłem go kątem oka, ale ja mam need boost, więc mam nadzieję, że to ogarną. Nie przytrzymała mi się samochodu. Za wolno się toczyła, dlatego tak beznadziejnie to zrobiłem. Oj. Ja też mam need boost. Zmarnowałem, żeby szybko wrócić. Oni wszyscy wyjechali. To jest jedyne, co mogę zrobić, bo ja mam cały czas need boost. Wszystkie zabrali nasi. A, perfekt. Okej, to jest nasza szansa. Mam nadzieję, że ktoś tu się ustawi. O, fuck.
Już wiedziałem, że leci na ścianę, to że się nie ustawi. To próbowałem to robić sam, ale mi to jeszcze zgarnął. Raczej tak bym nie trafił, bo nie jestem na tyle dobry. Off, ogarnął. Dobra, my mamy z boostami problem. Oni nas robią jak chcą. Nie wziąć naszemu tego boosta. Dobrze. Mają czas, żeby wziąć boosty. O to chodziło. A, może jeszcze nawet coś z tego będzie? Oj nie. A, gdyby się jeszcze raz odbiła. Fuck. Co? Co tam się stało? <laughs> Nikt tego nie trafił? O. Nie zdążę go zniszczyć chyba. O, fuck. Ale za to nie ma nikogo na bram. Znaczy, nie ma kto strzelać, bo koleś przede mną uciekał. Nie zdążyłem. Mogłem naszego porobić, więc wolę go przeprosić, niż żeby chował urazę. Okej, trafił ten. Nie zdążył, szkoda. Nie, fuck off! <laughs> Jestem beznadziejny. Trzeba było na drugim meczu skończyć. A ja nie jestem z tych osób, które selekcjonują mecze i... O wow! Wybierają tylko te, na których wygrywali. Ale teraz gram beznadziejny. Ale teraz gram potato, nie? Jeszcze tutaj mnie odbił chamsko. Ten by się nadawał do wyrzucenia, ale nie. Bądź silny. Jak ludzi będzie bolić to, co widzą, to będą przewijać. Może jest... Słyszałem, że tutaj na buście był za mną. A, nie trafił. A, też nie trafił. Chciałem go zablokować. O, właśnie. Idealnie jeszcze boosta im podkradłem. Ale odbije to ktoś? Oj, słabo. A, zniszczył mnie. Zdążył. Nie trafił. No, tak coś przeczuwałem. A, myślałem, że będzie do góry cisnął. Nie, nie trzymaj tego ściany. Odbij to trochę od niej. Dobra, naszemu podał. W sumie spoko. A, też do ściany wrócił. Wybiłem jednego. A, nie trafił. Dawaj, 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 Nino.
Kurczę, był za daleko, ale może Daj zdąży? Nie trafił. A, szkoda. Gdyby to dotknął. Może. O, fuck. A to ten... My nie możemy grać we trzech, bo on trzymał rule number one w momencie, w którym przegrywaliśmy. O nie. To było poświęcenie. Dobra, można powiedzieć, że przegrany z mojej winy. Chociaż byłem niby pierwszy w tabeli. W sumie nie skupiałem się aż tak bardzo na moich, ale chyba grali lepiej. Ale straszne potato grałem. Także... <laughs> O, kochani. Na YouTube też, jak wspominałem, będę co jakiś czas rzucać. Nie będzie już to tak regularnie, bo moim zdaniem 9 godzin poświęcone na streamy. Średnio, bo wiadomo, że czasem miałem problemy techniczne, ale czasem za to robiłem jeszcze dodatkowe streamy, także w sumie jakoś średnio 9 godzin tygodniowo wychodzi. Myślę, że to jest dosyć fajna opcja. Także ja was zapraszam na Twitcha, zapraszam do followowania i tutaj, i na YouTubie. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się zobaczymy, czy to na kolejnym materiale, czy na streamie. Trzymajcie się ciepło i cześć!